Drodzy Państwo, drogie dzieci, dzisiaj właśnie pierwszaki pokażą, co potrafią. Za chwilę rozpocznie się wielki turniej wiedzy i umiejętności. Blasku, powagi i świetności turniejowi dodadzą zgromadzeni goście. Witam szczególnie rodziców, wszystkich dziadków kibicujących naszym dzieciakom. Szczególnie zaś witam pana dyrektora Szkoły Podstawowej numer osiem, pana Leszka Kaźmierczyka oraz naszych najważniejszych bohaterów dzisiejszego wieczoru, czyli uczniów klas pierwszych. Proszę dzieci o króciutkie wystąpienia. Pierwsza A.
Jego Martynka, Karol Krzyż, że wielkie święto w szkole jest dziś. Do ślubowania nadszedł już czas, pierwszy egzamin na ucznia zdać. Rodzice nasi są tutaj z nami, żeby egzamin był dobrze zdać. Może piosenką zacznijmy właśnie, wtedy nam wszystkim zrobi się raźniej.
Dokąd biegniesz bardzo wcześnie, same nogi wiodą cię. Tu trafiłbyś nawet we śnie, bo najlepiej przecież wiesz, że w naszej szkole jak w dobrym kinie, szybko ciekawie przemija czas, bo nasza szkoła z radości słynie, my ją lubimy, a ona nas. W naszej szkole jak w dobrym kinie, szybko ciekawie przemija czas, bo nasza szkoła z radości słynie, my ją lubimy, a ona nas. Możesz chyba znasz litery, umiesz czytać, w piłkę grać. Wiesz, że dwa i dwa to cztery, nowe rzeczy chciałbyś znać. W naszej szkole jak w dobrym kinie, szybko ciekawie przemija czas, bo nasza szkoła z radości słynie, my ją lubimy, a ona nas. W naszej szkole jak w dobrym kinie, szybko ciekawie przemija czas, bo nasza szkoła z radości słynie, my ją lubimy, a ona nas.
Pierwszoklasiści, jeżeli chcecie zostać pasowani na uczniów szkoły, musicie już teraz wykazać się wiadomościami i umiejętnościami. Pierwsze zadanie polegać będzie na odgadnięciu zagadek. Zagadka dla pierwszej A. Po tablicy biega, robi białe znaki. Zna ją każdy uczeń. Czy wiesz, kto to taki?
Kreda!
Świetnie, pierwsza B. Dźwięk ma wesoły, wzywa do szkoły.
Dzwonek!
Świetnie, pierwsza C. W piórniku cichutko siedzi, nie ma ręki ani nóżki. Ołówkowe ściera gruszki.
Gumka!
I zagadka dla pierwszej D. Używa go stolarz, używa go szewc. Używasz go i ty, gdy coś skleić chcesz.
Klej!
Świetnie poradziliście sobie z tym zadaniem, ale każdy, kto chce być dobrym, wzorowym uczniem, musi wiedzieć, jak należy zachowywać się w naszej szkole. Dlatego proszę, by każda klasa odpowiedziała mi, które postępowanie jest właściwe, a które nie. Pierwsza A uważa teraz. Krzyczymy i piszczymy podczas przerw.
Nie!
Zachęcamy nieśmiałych uczniów do gier i zabaw.
Tak!
I w czasie zajęć chodzimy po klasie.
Nie!
Pierwsza klasa już swój egzamin zdała. Pierwsza B. Szanujemy swoje podręczniki.
Tak!
W czasie przerw spacerujemy po korytarzu.
Tak!
Łamiemy gałęzie drzew.
Nie!
Super, zagadki dla pierwszej C. Pomagamy kolegom i koleżankom.
Tak!
W czasie przerw spacerujemy po korytarzu. Nie spacerujemy, a co robimy? Biegamy? Ja jeszcze raz wam przeczytam, dobrze? W czasie przerw spacerujemy po korytarzu. No pewnie, że tak. Łamiemy gałęzie drzew. No jasne. No. Klasa pierwsza D. Zjeżdżamy po poręczach.
Nie!
Dbamy o ład i porządek w sali.
Tak!
Rozmawiamy w czasie zajęć.
Nie!
Prawidłowo odpowiedzieliście na pytania. Jeżeli tylko będziecie tak postępować, to na pewno zostaniecie wzorowymi uczniami. Oto następne zadanie. Proszę, by z każdej klasy jeden uczeń powiedział nam wiersz. Pozostałych zaś gości proszę o nagradzanie dzieci brawami. Zapraszam.
Sama, piękna, ukochana, tu nią oddychamy, sercem i myślami. Niech krąg mowa swojska, swojska, wszędzie tutaj Polska. Na pewnym placu, gdzie słońce świeci, stoi budynek, w nim pełno dzieci. Już przez lat wiele wrzawą radosną dźwięczy od świtu, zimą i wiosną. Warszawa. Siedzą sobie w parku na trawie, siedzą w naszej stolicy Warszawie. Ważka mi usiadła na dłoni, dzwonią gdzieś nad Wisłą tramwaje. W górze leci biały szybowiec, widzi różne miasta i kraje. W trawie są biedronki i mlecze, siedzę sobie w Warszawie, w Polsce, na świecie.
A w szkole, a w szkole na nas czeka rzecz nowa, obowiązek i coraz mniej zabawek, i coraz więcej książek. I chociaż może trudniejsze będą następne nasze lata, otworzy się nam wielka i ciekawa księga świata.
Pięknie śpiewacie, pięknie recytujecie. A teraz pytanie nietrudne. Każdy to przyzna. Jak nazywa się nasza ojczyzna?
Polska!
Odpowiedzcie na moje pytanie. Kto ty Jesteś? Jaki znak twój? Gdzie ty mieszkasz? W jakim kraju? Czym ta ziemia? Czym zdobyta? Czy ją kochasz? A w co wierzysz? Chwila ślubowania jest coraz bliżej. Czeka nas ostatni sprawdzian. Będzie on polegał na wypiciu soku z cytryny przez wybranych przez panie śmiałków z poszczególnych klas. Śmiałków zapraszamy na środek. Śmiałkowie mają trudne zadanie, bo muszą wypić sok, a na dodatek się uśmiechnąć. Myślę, że możemy dzieci nagrodzić brawami. A teraz prośba do naszych zgromadzonych gości. To właśnie gości poproszę teraz o wydanie werdyktu. Czy nasi zebrani tutaj oto uczniowie klas pierwszych mogą zostać do, przyjęci do społeczności szkolnej? Proszę o głośne powiedzenie tak lub nie. Uwaga, zaczynamy. O, no to chyba się wam udało, prawda? Chyba tak. Teraz już ślubować z honorem możecie, jak być dobrym uczniem doskonale wiecie. Proszę wszystkich o powstanie. Baczność. Sztandar Szkoły Podstawowej numer osiem imienia Żołnierzy Armii Krajowej wprowadzić. Do hymnu.
Przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie. Siadajcie. Proszę teraz pana dyrektora o zabranie głosu.
Szanowni rodzice i wy, drogie dzieci, bardzo się cieszę, że mogę razem z wami uczestniczyć w takiej uroczystości, bardzo ważnej uroczystości pasowania was na uczniów Szkoły Podstawowej numer osiem imieniem Żołnierzy Armii Krajowej. Jak zauważyłem, bardzo dużo umiecie i bardzo dużo już wiecie. Bardzo to cieszy mnie i zapewne cieszy bardzo waszych rodziców. Uczycie się dla siebie, ale też i dla nas wszystkich. Chciałbym, żeby nauka w tej szkole była dla was radością, spełnieniem swoich marzeń o szkole. Chciałbym, żeby wasza nauka w tej szkole była przygodą, bardzo interesującą przygodą. Życzę wam tego, abyście mogli odnosić sukcesy i, i abyście je odnosili. Chciałbym zapewnić was, że nauczyciele, wychowawcy dołożą wszelkich starań, abyście mogli rozwinąć swój talent, swoje zainteresowania. Chcemy dla was tworzyć szkołę przyjazną i bezpieczną. Szkołę, która potrafi razem z wami, z waszymi rodzicami rozwiązać problem, który się pojawi. Życzę wam, drogie dzieci, a już za chwilę będę mówił, drodzy uczniowie, satysfakcji, samych sukcesów, samych piątek.